STS. Wspieramy polski sport.
Jak to jest tutaj? No faktycznie strasznie sypie, a jak według Ciebie tutaj jest w ogóle szansa przy takich warunkach, przy takim obfitym śniegu, żeby tutaj przygotować taki obiekt?
Znaczy, obiekt jest generalnie przygotowany, tu nie ma większego problemu. Problemem jest tylko to, że ten śnieg jest świeży. Na zeskoku jest ciężko, jest trochę miękko i tak świeży śnieg zawsze zwalnia zawodników po lądowaniu, a patrząc jakie upadki tu miały miejsce przy poprzednich edycjach turnieju czterech skoczni, myślę, że tutaj nikt nie podejmie ryzyka do tego, żeby skakać i ryzykować zdrowie zawodników. Tym bardziej, że mamy przed sobą lepszą prognozę na jutro i do tej pory te konkursy turnieju były w miarę bezproblemowe.
No właśnie, lepszą, ale czy faktycznie ma być jutro lepiej?
Organizatorzy mówią, że tak. W zależności od tego, na jakie prognozy pogody się patrzy, różnie z tym bywa. Jedno jest pewne, że nie mamy tutaj wiatru, bo wiatr by dodatkowo komplikował sytuację, bo nawet przy padającym śniegu ekipa, która oddmuchuje tory, jest w stanie to sprawnie przeprowadzać. Natomiast jeśli do gry by wchodził wiatr i te przerwy by się wydłużały, wtedy byłby konkurs niesprawiedliwy i trudny do przeprowadzenia.
Nas ciekawi, czy na przykład przy takim zerze stopni, czy na dodatniej temperaturze można wydmuchiwać ten śnieg, czy on się nie klei.
Z tych torów tak, z tych torów sztucznych tak, coś tam jego zostaje, ale da się to realizować, natomiast przy tych torach, jakie tu miały miejsce jeszcze 2-3 lata temu, wtedy byłoby to ciężko i w historii mieliśmy takie tutaj przypadki konkursów turniejowych, gdzie ten ostatni konkurs był najbardziej selektywny.
Czyli można powiedzieć, że duże szczęście, że akurat te tory tu zostały zamontowane.
Myślę, że na pewno ułatwiam przeprowadzenie i przygotowanie skoczni do konkursu.
Czy ten brak serii KO to dla dobra decyzja? <laughs>
Ja z mojej perspektywy powiem, że właściwa. System KO jest w pewnym sensie ciekawy, ale jest ciężki dla zawodników, którzy lokują się tam w granicach, są na pograniczu punktów, bo można zająć miejsce w konkursie 26, a nie być w serii finałowej.
Czy można coś jeszcze się, taka jakaś niespodzianka jutro przytrafić w związku z takimi warunkami, jeśli chodzi o klasyfikację turnieju?
Myślę, że jak warunki wkraczą do gry, to zawsze niespodzianki mogą być. Nie wiem, czy one będą mile, czy bardziej mile, czy mniej mile widziane. Natomiast myślę, że dopóki ostatni zawodnik nie wyląduje i nie wyhamuje tam przy exit gate'cie, to nie można mówić o tym, że cokolwiek jest rozstrzygnięte.
Pamiętasz taką pogodę ostatni raz gdzieś?
Były takie śnieżne. Był Engelberg kilka lat temu z takimi opadami śniegu. Konkursy. W zeszłym roku była w Engelbergu taka sama sytuacja przy pierwszym dniu kwalifikacyjnym, gdzie skakaliśmy w podobnych warunkach. Natomiast faktycznie tak intensywne opady śniegu, myślę, że to jest, patrząc na ostatnie zimy, pewnego rodzaju ewenement.
No, dziękuję i powodzenia jutro.
Dziękuję.
Dzięki.